I'd like to invite um, <clears throat> komendant Chorągwi Męskiej Związku Harcerstwa Polskiego w U S A, harcmistrz Marcin Czebański, do prowadzenia ostatniej części dzisiejszego programu. He's the head of the uh, men's division of the Polish Scouting Organization in the United States, and um, he will take us into the last segment of our program today.
Około roku temu było podanie wysłane do Polski odnośnie przyznania medalu dla druha i ten medal został przyznany. A więc teraz pan Waldemar w imieniu konsula wręczy panu ten medal.
Witam Państwa serdecznie harcerskim Czuwaj. Drogi Panie Żabicki, czcigodny harcmistrzu, w myśl założyciela harcerstwa przez Roberta Baden-Powella wychowywałeś młode pokolenia zasadą osiągania siły fizycznej i zdrowia, by na starsze lat stać się pożytecznymi obywatelami swojej społeczności. Dzięki Ci za to. Dewizją Twoją, druhu Żabicki, był i jest pierwszy punkt prawa harcerskiego. Służyć Bogu, Ojczyźnie i bliźniemu. Dzięki Ci za to. Dzisiaj, druhu Żabicki, Twoi wychowankowie, brać harcerska i wdzięczna Polonia, serdecznie Ci dziękuję za służbę Bogu, Ojczyźnie i bliźniemu w dniu obchodu Twoich setnych urodzin. Druhu Żabicki, w zastępstwie ministra Dariusza Piontkowskiego, ministra Edukacji Narodowej Rzeczpospolitej Polskiej, przekazuję druhowi medal Komisję Edukacji Narodowej. Ad multos annos. Czuwaj.
Bardzo dziękuję za ten prezent.
Będę wtedy
Następnie przeczytamy druhowi list od naczelnictwa.
Drogi druhu jubilacie, w imieniu swoim oraz naczelnictwa Z H P składam druhowi najlepsze życzenia z racji setnych urodzin. Życzę wszelkiej życiowej pomyślności. Niech każda chwila będzie źródłem szczęścia, doświadczona w spokoju i zdrowiu. Na drodze życiowej od pięćdziesięciu siedmiu lat towarzyszy także druhowi harcerstwo, którego wezwanie do służby Bogu, Polsce i bliźniemu druh przyjął, składając przyrzeczenie harcerskie dnia pierwszego października w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Ta służba była wykonywana przede wszystkim przez wieloletnią pracę z zuchami na terenie Detroit, ale wielu instruktorów, instruktorek także doznała druha godność do pomocy i współpracy tam, gdzie zaszła potrzeba. Dziś razem z nimi w imieniu całego związku serdecznie druhowi za to dziękujemy. Niech dzień tak zacnego jubileuszu będzie okazją do spotkań w miłej atmosferze i niech sprawi druhowi wielką radość. Serdecznym harcerskim pozdrowieniem czuwaj. Robert Rozpędzichowski, harcmistrz, przewodniczący Z H P. Dziękujemy.
To nie koniec życzeń. Związek Harcerstwa Polskiego, Zarząd Okręgu w Stanach Zjednoczonych. Drogi druhu Ludwiku, z okazji pięknego jubileuszu setnych urodzin składamy druhowi w imieniu całego okręgu serdeczne życzenia urodzinowe. Jest to okazja niecodzienna. Sto lat to czas, który dla większości z nas wydaje się nie do osiągnięcia. To czas, w którym zebrać można mnóstwo doświadczeń i mądrości, przeżyć wspaniałe chwile szczęścia i radości. W tym szczególnym dniu chcemy podziękować druhowi za długoletnie i nieustanną służbę harcerską. Swoją kreatywnością i pasją do pracy z jedną z naszych najmłodszych grup, zuchami, poprzez gry, piosenki i ćwiczenia zainspirowałeś wiele młodych pokoleń, aby starali się być dobrymi obywatelami służącymi Bogu, Ojczyźnie i bliźnim. Chociaż nie wszyscy jesteśmy w stanie uczestniczyć osobiście w tej uroczystości, chcemy podzielić się naszą duchową obecnością, ponieważ dotknął był duch naszego życia i za to będziemy zawsze wdzięczni. Wielu z nas wciąż bierze przykład z ducha postawy i doświadczeń w pracy harcerskiej. Szanowny jubilancie, druhu Ludwiku, życzymy wszelkiej życiowej pomyślności. Niech każda chwila będzie dla druha źródłem szczęścia i niech upływa w spokoju i zdrowiu.
Podpisali harcmistrz Adam Jańczuk, harcmistrz Beata Pawlikowska, działacz harcerski Mirosław Pala i ja jako komendant chorągwi harcerzy. To nie koniec. Druh zapewne pamięta byłego komendanta chorągwi druha Urbaniaka. Druh Urbaniak też lubi pisać i ma dosyć lekkie pióro. I w imieniu własnym były komendant chorągwi i naczelnika harcerzy chciałbym zadedykować i przeczytać ten wiersz e, pióra druha Urbaniaka. Gdy ktoś przechodzi przez świat, a ma dopiero sto lat, nosi mundur harcerski i życiorys przepiękny. Trzeba oddać mu cześć i uśmiechnąć się wszerz na stuleciem i jego, i Polski. Drogi druhu Ludwiku, Z H P rówieśniku, bądź nam dalej przykładem wytrwałości, ogłady, poświęcenia dla innych. W tym harcerskim rodzinie, tutaj i w ukochanej Polsce. Kogo Bóg obdarował długim życiem, ten zasłużył na nie sobie i na kwiaty, oklaski, medale, liczne toasty, na zdrowie. Drogi harcmistrzu Żabicki, stając na baczność przed Tobą, dziękuję za wierność Ojczyźnie i Bogu. Dumny jestem, że dzielisz ze mną mundur harcerski. Długą historię harcerstwa i Polski. Dzisiaj jako komendant salutuję przed Tobą i przyrzekam, że pójdę wytyczoną mi drogą, ucząc kolejne pokolenia, pokolenia miłości do Boga i Polski, pomocy dla innych, szacunku, niezłomności. Dziękuję.
Dziękuję, druhu harcmistrzu. Thank you for the presentation of the letters, the greetings from um, the Polish Scouting Organization in the United States and from the main one uh, in London, which represents Polish scouting around the world outside of the uh, borders of Poland. Uh, the, the last was a poem written by one scoutmaster who Druh Żabicki knows, with special greetings and wishes for uh, Druh Żabicki. I guess he gave him a little competition as a poet. It was beautiful.